Cześć, witajcie w pierwszym dniu wakacji, a ponieważ są wakacje, to przychodzę do Was z książką, która idealnie się na nie sprawdzi, a tą książką są Dzikie sekrety przyrody Andy'ego Seeda. Książkę do recenzji podesłało nieocenione wydawnictwo literackie, za co bardzo dziękuję. Jest to pierwsza książka przyrodnicza, jaką Wam prezentuję na kanale. Zazwyczaj prezentuję na kanale książki fabularne, ale muszę przyznać, że ta książka wciągnęła mnie o wiele bardziej niż co po niektóre książki, które Wam przedstawiałam na kanale. Dodatkowo była bardziej zaskakująca niż niejedna książka fantasy, ale o tym za chwilkę powiem Wam więcej. To, co odróżnia tę książkę na tle konkurencji, to nie tylko bardzo fajna okładka, ale i fakt, że tutaj autor wspiął się wręcz na wyżyny kreatywności, aby nam te ciekawostki i informacje o zwierzętach, o roślinach przedstawić w taki sposób, aby to było ciekawe, interesujące, zabawne i przede wszystkim skłaniające nas do dalszych poszukiwań informacji o tych zwierzakach. Mamy tutaj strony poświęcone konkretnym zwierzętom, ale mamy także i rankingi, porównania, ciekawostki, a wiele z tych informacji nie spodziewałabym się znaleźć w książce tego typu, skierowanej raczej do młodszego czytelnika, a nie starszego, ale serio ta książka mnie zaskoczyła i to nie raz. Pomimo tego, że książka jest skierowana dla młodszego czytelnika, to nie traktuję tego młodszego czytelnika jak osoby o bardzo niskim poziomie inteligencji, wręcz przeciwnie, szanuję swojego czytelnika i podaję fakty, które są najciekawsze, takie mało znane. Oczywiście są też fakty, które są ogólnoznane i każdy raczej je zna, jednakże tych faktów jest dużo mniej niż takich, które są ogólnie mało znane, o zwierzakach, które rzadko się mówi, rzadko się słyszy, także to jest według mnie ogromnym atutem tej książki. Wszystkie te informacje są opisane w sposób zabawny, ciekawy i skłaniający do poszukiwania dalszych informacji. I sama książka wręcz nas zachęca do tego, abyśmy poszukiwali, abyśmy pogłębiali swoją wiedzę i żeby nie być gołosłowną, to na przedostatniej stronie mamy tutaj polecane książki, aby pogłębiać naszą wiedzę i, co ciekawe, polecane strony internetowe. Niestety strony internetowe są napisane po angielsku, ale może to i plus, dzięki temu będziemy dodatkowo uczyć się języka angielskiego. Dodatkowo z tej książki dowiecie się, dlaczego lew Aslan z Narnii nazywa się właśnie Aslan. Ta informacja nie jest podana w żadnej historii o lwach, czy też na stronie poświęconej lwom, ale uwierzcie mi, że jeśli będziecie czytać tę książkę dokładnie i nie będziecie omijać żadnych stron, które wydawać by się mogło, że są mało ciekawe lub was to nie interesuje, to dowiecie się właśnie, dlaczego Aslan z Narnii nazywa się właśnie Aslan. Wspominałam Wam na początku tego filmu, że w tej książce mamy rankingi, ale nie podałam Wam, jakie rankingi tutaj się znajdują i tutaj tych rankingów jest naprawdę sporo. Ja Wam podam tylko trzy takie Bardzo proste i takie, które byśmy się spodziewali, że się tutaj znajdują. Natomiast uwierzcie mi, że jest ich tutaj o wiele więcej i są o wiele ciekawsze od tych, które Wam w tym momencie podam. A więc mamy tutaj ranking najszybszych zwierząt oczywiście, zwierząt, które najwyżej skaczą i tych, które są najgłośniejsze. Ale tak jak mówię, tych rankingów jest o wiele, wiele więcej. Jeśli chodzi o zwierzęta, o których ja istnieniu zupełnie nie wiedziałam, to mamy tutaj na przykład żaglicę, mamy tutaj zwierzę o nazwie fulmor, mamy tutaj też zwierzę o nazwie diukoń i wiele, wiele innych zwierząt, o których dowiedziałam się po raz pierwszy właśnie z tej książki. W tej książce mamy też strony poświęcone zwierzętom, które niestety ale wyginęły, ale mamy też stronę poświęconą zwierzętom, które niedawno zostały odkryte. Tutaj się zatrzymam i wyjaśnię Wam, dlaczego nazwałam ten film w taki sposób. Otóż w tej książce mamy opisane zwierzę, które idealnie pasowałoby na prezent dla Lorda Kruszwila. Dodam, że nie jest to żadne zwierzę, które nazywa się Prestige. Nie, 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 to zwierzę, które zupełnie inaczej się nazywa. Oczywiście nie zdradzę Wam tego, jak to zwierzę się nazywa, tego dowiecie się właśnie z tej książki. Jak tylko przeczytałam tę nazwę tego zwierzaka, to stwierdziłam, że byłoby to idealne zwierzę właśnie dla tego chłopaka. Jestem przekonana, że i Wy mielibyście to samo skojarzenie po przeczytaniu o tym zwierzaku. To nie jest clickbait, naprawdę z tej książki możecie się dowiedzieć, jakie zwierzę byłoby idealnym prezentem właśnie dla tego chłopaka. Także dla wszystkich fanów Lorda Kruszwila polecam Wam tę książkę. Oczywiście nie tylko dla fanów tego chłopaka, ale także dla fanów przyrody. W tej książce znajdziemy także obalanie mitów o zwierzakach, ale i bardzo ważną stronę, która nam mówi, co mamy robić, kiedy zaatakują nas konkretne zwierzęta. Także według mnie jest to bardzo istotna strona i bardzo fajnie, że ona się tutaj znalazła. Tak jak mówię, ta książka co rusz mnie zaskakiwała tematami, jakie zostały tutaj wybrane i sposobem, w jaki przedstawiała te dane informacje o zwierzakach, bo za każdym razem byłam zaskakiwana czymś ciekawym, czymś nowym i bardzo fajny sposób przedstawionymi tymi informacjami. Serio, przekonacie się sami, jak zaczniecie czytać, jak fajnie jest ona zaprojektowana, jak fajnie przedstawia te fakty. Rozstrzał zwierząt, który tutaj zawarł autor, jest naprawdę ogromny. Od pająków, dżownice, rekiny, naprawdę tych zwierząt jest tutaj ogrom, aż dziwię się, że tyle informacji można było zmieścić w tak niepozornej i dość cienkiej książce, ale serio tutaj jest naprawdę ogromny rozstrzał i wszystkie te informacje, tak jak Wam już wcześniej mówiłam, są bardzo dobrze wyselekcjonowane i podawane w bardzo ciekawy i fajny sposób. W książce także nie zabrakło historii o zwierzętach, takich, które oczywiście zdarzyły się naprawdę, nie są one wymyślone. I te historie są naprawdę przezabawne czasami, czasami tragiczne, czasami zaskakujące. Naprawdę te historie czyta się po prostu świetnie, nie są one długie. Ba, znajdziemy w tej książce też słowniczek, z którego dowiemy się, jak nazywane są zwierzęta w różnych językach, także to jest naprawdę świetne. Także to też mnie zaskoczyło, że w książce przyrodniczej mamy słowniczek z nazwami zwierząt w 15 językach. Czytając tę książkę, w głowie kołatała mi się myśl, dlaczego Andy Seed nie tworzy podręczników do szkoły.
Gdyby w taki sposób jak ta książka były tworzone podręczniki do szkoły, to jestem pewna, że nikt nie miałby żadnych jedynek, ponieważ te informacje są w taki sposób napisane, że aż same nam wpadają do głowy. Mają bardzo przyjemną szatę graficzną i w taki sposób właśnie powinny być tworzone podręczniki nie tylko do biologii czy przyrody, ale i do innych przedmiotów. Kolejnym atutem tej książki jest fakt, że mamy w środku rysunki niemalże na każdej stronie, które wręcz proszą się, aby je pokolorować czy to kredkami, czy mazakami. Także przy tej książce przyda Wam się nie tylko ciekawość i otwarty umysł, ale także i kredki czy flamastry. I to też sprawia, że ta książka według mnie świetnie sprawdzi się w czasie podróży na wakacje czy wypoczynku na wakacjach, bo możemy tutaj nie tylko czytać, ale i kolorować. A jeśli jeszcze Wam mało i uważacie, że to trochę za mało, aby Was przekonać do sięgnięcia po tą książkę, to na końcu tej książki mamy różne quizy, mamy różne dowcipy o zwierzętach, mamy różne zagadki ze zwierzętami i powiem Wam, że one wcale nie są takie proste nawet po przeczytaniu tej książki. I to też jest dla mnie ogromnym atutem, że te quizy, te zagadki, te zadania do wykonania nie są też robione w taki sposób, jakby wykonywały je dzieci o niskim IQ, tylko są zrobione w taki sposób, że zarówno dorosła osoba, jak i dziecko ma przy tym frajdę rozwiązując je. Trzeba troszkę pomyśleć, pogłówkować, zastanowić się nad nimi. Dodatkowo mamy także różne gry słowne, w których nie trzeba ani ołówka, ani kartki i możemy w nie grać na przykład podczas jazdy pociągiem czy samochodem. Także ta książka naprawdę ma wszystko, aby stać się must have tych wakacji, ale i kolejnych wakacji. Bardzo podoba mi się też to, że ta książka nie mydli oczu młodym czytelnikom, nie przedstawia przyrody w samych superlatywach, mówiąc, że jest ona słodka, urocza i nie ma się czego bać. Nie. Ta książka też uświadamia dzieciakom i nie tylko, że są zwierzęta, są rośliny, które są trujące, które mogą być niebezpieczne i które mogą zagrażać naszemu życiu czy zdrowiu. Także to mi się bardzo podobało. Mogłabym o tej książce jeszcze mówić i mówić przez kolejne 5 pewnie godzin, spokojnie, ponieważ jest tutaj tyle treści i tyle fajnych ciekawostek i tyle fajnych rozwiązań, żeby nas zachęcić do dalszego czytania, ale tego nie zrobię. Nie zrobię tego, nie dlatego, że mi się nie chce, ale dlatego, że nie chcę Wam więcej niczego zdradzać. Chcę, żebyście mieli tą samą radość, jaką ja miałam w czasie czytania i odkrywania kolejnych faktów, kolejnych kreatywnych rozwiązań, jakie są zawarte właśnie w tej książce. Także podsumowując, ja Wam tę książkę naprawdę gorąco polecam. Nie tylko dlatego, że mam ją od wydawnictwa literackiego, ale przede wszystkim dlatego, że jest to świetna pozycja dla zarówno małych czytelników, jak i troszkę większych. I tak jak mówię, ta książka jest przede wszystkim zabawna, jest ciekawie zrobiona, ma bardzo fajną szatę graficzną, ma różne pomysły, ma bardzo ciekawe fakty i potrafi zaciekawić sobą nie tylko młodsze osoby, ale też i ciut starsze. Dodatkowo na końcu książki mamy różne gry, zabawy, quizy, które troszkę poruszą nasze szare komórki, aby je rozwiązać. Wcale nie są takie proste, mamy też zagadki, mamy różne zabawy, zarówno takie, w których potrzebujemy ołówka i kartki, ale też i takie, w których ich nie potrzebujemy, a wystarczy nam tylko ktoś drugi, aby z nami zagrać. Kolejnym plusem tej książki jest fakt, że w środku mamy rysunki, które możemy pokolorować i sami ozdobić tą książkę tak jak chcemy, także to też jest dla mnie plusem, bo nie tylko przyswajamy wiedzę, ale też i troszkę rozwijamy się artystycznie, a wiadomo, że przy kolorowaniu też troszkę informacji zapamiętamy o danym zwierzaku. No i też ostatnim plusem jest fakt, że jeśli lubicie Lorda Kruszwila, w tej książce naprawdę znajdziecie zwierzę, które byłoby idealnym prezentem dla tego chłopaka. Także to tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie go. Dziękuję również wydawnictwu literackiemu za to, że mogłam się zapoznać z tą niezwykłą, bardzo ciekawą, zabawną książką. Jeśli podoba Wam się ta książka i chcielibyście ją już dziś kupić, to niestety nie jest ona jeszcze dostępna. Będzie ona dostępna dopiero od 14 sierpnia. Natomiast na dole w opisie zostawiam Wam link do strony, z której będziecie mogli ją 14 sierpnia kupić. Także dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!